Nie uwierzycie, co mi się ostatnio wydarzyło. Wchodzę sobie do swojego ulubionego sklepu po jakieś picie i nagle zauważam, że przy kasie stoi jeden z największych animatorów w Polsce, czyli Beczka. Więc postanowiłem podejść i zagadać. I tak idę do niego, nagle on się do mnie odwraca i mówi, że na mnie tutaj czekał, że ma mi coś ważnego do powiedzenia, że potrzebuje animatorów do swojego kanału i chętnie mnie zatrudni. I że jak będzie mi dobrze szło, to odda mi swój kanał. Ja tak tylko słucham i nie wierzę, że to się dzieje naprawdę. Nagle Beczka przerażająco się do mnie uśmiecha, oblewa mnie piciem i szybko ucieka. Stary, stary, wstawaj, zesrałeś się i zeszczałeś jednocześnie.